Coś wewnątrz we mnie zstępuje i zaczynam rysować. No nie? Nie potrafię tego wytłumaczyć, tak? No, bo byśmy zrobili z tego, nie wiem, strefę 11. <laughs> Mojej pasji to trzeba szukać, można powiedzieć, w dzieciństwie. Ja przyrodą, środowiskiem naturalnym zajmuję się, można powiedzieć, od dziecka za pośrednictwem też mojego ojca, którego też to była pasja. No to on mnie uczył rysować, fotografować, filmować. No i tak można powiedzieć, to zostało do dnia dzisiejszego.
Jesienią salamandry się wybierają na wędrówki.
To wszystkie książki, jakie mieliśmy, to zawierały moje ilustracje. Nie wiem, od 5, 4 roku życia. No. A ja po prostu lubię rysować, to jest po pierwsze. Ta drugorzędna sprawa, która też w sumie jest, no jak dla mnie też ważna, to jest edukacja, którą się zajmuję czasami. Ilustracje w formie takiego, powiedzmy, takiej pomocy naukowej są nawet czasami lepsze niż super zrobione zdjęcie. Bo używam podczas rysowania jednego rysunku i kredek, i tuszy, i farb, i cienkopisów. Więc zaczyna się to od szkicu. Może inaczej, zaczyna się to od szukania tematu, który chcemy przedstawić na rysunku. Szukamy pomysłu na kompozycję. No i jak już mamy tą koncepcję, już mamy sobie na karteczce to rozrysowane, to co chcemy zachować, tu mamy na przykład mieć tego motylka, tu mamy mieć poczwarkę, tu mamy mieć gąsienicę, no to zaczyna się to przelewanie na papier już, jak to się mówi, na czysto. Pierwsze, powiedzmy, fajnie by było zachować gdzieś tam jakieś detale, więc zaczynamy skupiać się na detalach. Jeśli mamy te detale, więc w tym momencie zaczynamy pokrywać już kolorystyką, powiedzmy motyla, na przykładzie motyla, czy tam powiedzmy ptaka. I jeśli już mamy pokolorowanego tego ptaka z tymi detalami, które gdzieś tam prześwitują i nam pomagają później zachować jakieś tam proporcje, w tym momencie zaczynamy wyostrzać te detale, które są takim, powiedzmy, już zakończeniem rysunku i że osoba oglądająca będzie miała możliwość rozpoznania w tym rysunku danego gatunku.
Najczęściej rysuję motyle, którymi zajmuję się, ale w zasadzie można powiedzieć też cała przyroda, która nas otacza, ta bielska również. No i takimi, powiedzmy, drugo-trzecioplanowymi postaciami to są ludzie. Ja dzielę się z ludźmi w różny sposób, bo też jestem autorem filmów, też jestem autorem reportaży. A w tej chwili na przykład do moich takich różnych artykułów dorzucam jeszcze rysunki. Ale oprócz tego jeszcze wykonuję taką troszeczkę edukacyjną ilustrację dla lasów państwowych, dla parków krajobrazowych z różnych tam, powiedzmy, czy to są jakieś okolicznościowe, które przedstawiają czy tam jakieś elementy przyrody, czy tam jakieś elementy krajobrazu danego terenu. Na całym świecie, powiedzmy, występuje tam coś około ponad 150 tysięcy gatunków motyli. W Polsce co prawda niby występuje tylko prawie 4000 motyli, czy gatunków motyli, ale przeciętny Polak no, patrzy na motyla, o, leci sobie cytrynek, jak w tej chwili właśnie, tam jakiś bielinek czy pawie oczko, no nie? No, natomiast no i oczywiście motyle się kojarzą człowiekowi raczej z tym okresem wiosenno-letnim, a tak nie jest, bo niektóre gatunki motyli można spotkać nawet podczas lżejszych zim i to jest naturalne u nich. A są takie gatunki na przykład motyli, które w ogóle na przykład skrzydeł nie mają, no nie? A są motylami. Z owadów w sensie ilustratorskim czy w sensie fotograficznym możemy rozpoznać ich gatunek tylko jakąś tam część. Reszta musi być niestety spreparowana.
No i to jest taki właśnie dylemat etyki <laughs> osób, które zajmują się tymi dziedzinami, no nie? Po prostu no, ze zdjęcia nie jesteśmy w stanie wszystkiego powiedzmy, czy tam z ilustracji rozpoznać, bo ja wykonując ilustrację, to już mam czasami, no, mam spreparowanego owada, no nie? No i ja wiem na 100%, że to jest taki gatunek, a nie inny. Więc tutaj ja mogę manewrować tego, ale no, zmienność osobnicza nie tylko owadów, no, prowadzi czasami do różnych pomyłek. Jeśli to nie jest dokładnie, dokładnie przebadane, a w niektórych przypadkach trzeba nawet wykonywać badania DNA. Ja nawet spotykam się z agresją. <laughs> Kiedyś na jednej z grup, a spotkało mnie to właśnie na Facebooku, na dwóch bądź trzech grupach wystawiłem moje rysunki i oczywiście, no jak to Facebook, tam osoby no, mało kompetentne zaczęły mnie wyzywać od morderców, bo zabiłem tyle motyli, a teraz jeszcze publikuję to, no nie? Oczywiście tam też moi znajomi, którzy mnie znają <laughs> od tej strony ilustratorskiej, <laughs> no nie? No troszeczkę tak wyśmiewczo skomentowało te opinie, że to są rysunki. No wiadomo, później były przeprosiny i w ogóle <laughs> tego, no nie? Ale są, słuchaj, reakcje są pozytywne, no nie? No ja staram się, różnie mi to wychodzi, ale staram się do jakiegoś takiego bardziej realizmu dojść w rysowaniu. No i znaczy się, no ja się cieszę, że ktoś tam jest wkurzony na to, że zabiłem tyle motyla, to jest rysunek tak naprawdę, no nie? Bo to też świadczy o tym, że jednak ten mój warsztat zły nie jest chyba. Najczęściej techniką, którą używam ja, to są akwarele w połączeniu z cienkopisami i tuszami. Ale no, XXI wiek nam daje możliwości też rysowania kredkami no, tak doskonale, że często możemy to zrobić replikę nawet zdjęcia, no nie? No wiadomo, są to kredki, które też mało nie kosztują.
To tak, wiesz co, przychodzi tak spontanicznie nagle, no nie, że mam pomysł na coś, no nie? No i mam pomysł często właśnie już na serię jakąś taką. Znaczy ja nie mówię akurat o takich, powiedzmy, motywach, które mam zlecane, ale <laughs> o takim swoim pomyśle, swojej wizji czegoś. No i kurczę ten. I jadę później, no i tak dzień po dniu, kurde, i jadę taką serię, no nie? No. <laughs> Czasami to jest tak, że ty już tak to widzisz w swojej wyobraźni, zanim jeszcze właśnie rysunek powstaje, no nie? To ty już widzisz, kurczę, jaki on będzie gotowy, no nie? To jest takie troszeczkę podświadome. I później taki, wiesz, słuchaj, no nie ukrywam, że czasami do tego trzeba podejść 2-3 razy, bo nie daj Boże, miałem kilka takich wypadków, że mi się coś rozlało, no i trzeba było od nowa coś rysować. Kotuś, no dasz mi rysować tutaj. O. No ja dosyć tak można powiedzieć podchodzę do tego no bardzo z takimi głębokimi emocjami, dlatego często się na przykład denerwuję, jak na przykład jestem już na finiszu czegoś i tu no ręka, kurde, wiesz, no czasami jest dłuższa i w danym momencie nie ściągnie to, co trzeba i no i mamy wielką plamę tuszu czy farby, no nie.
<laughs>
Ferdusiu.
Ała! Ała!
No co? Chcesz też rysować?
Tak.
No to cię bardzo proszę. Tak, ubróć mi to jeszcze wszystko. Bardzo emocjonalnie podchodzę do swoich rysunków, czy tam ilustracji. Są takie, z którymi się nigdy na przykład nie rozstanę w ogóle. To jest jakaś tam część historii mojego życia i to są moje rysunki takie dosyć osobiste wręcz. Obraz, gdzie jest białe płótno i czarna kropka, no dobra, autor miał przekaz jakiś, prawda? No natomiast nad tym przekazem, podejrzewam, że nawet 3 miesiące siedział nad tą kropką, gdzie by ją postawić, ale to jest zupełnie inny rodzaj sztuki niż powiedzmy narysowanie motyla.
I dlatego powiedzmy ta cierpliwość, ja myślę, że kurczę, ja czasami, bo wiesz co, no ja nie jestem powiedzmy tam artystą żadnym po ASP, ani nic takiego, po prostu ja lubię rysować. I rozmawiając bardzo często z artystami, doprowadzam ich do szału wręcz, no bo na przykład, na przykładzie ci powiem takim, narysuj mi konia, no nie? No to i powiedzmy, gościu jedzie, no nie, żyleta, koń. A ja mu zadaję pytanie, a jaki to jest koń? Bo niestety <laughs> Arab od Anglika, czy jeszcze innej rasy koni, to jest różnica niebo a ziemia. To są cechy, to są różnice anatomiczne, no nie? Które ja wiem o nich, ale artysta nie wie. <laughs> Znaczy taki powiedzmy po ASP. Znaczy ja nie mówię, że każdy, no nie? Ale wiem, że doprowadzam ich do szewskiej pasji. Tym pytaniem. <laughs> Rysowałem, kurde, no i ja, wiadomo, z przerwami, to były różne etapy mojego życia i na maksa, tak, do rysowania powróciłem po śmierci ojca. Nie wiem, to był dosłownie... Pamiętam, siedziałem sobie tutaj, myślałem o nim i wyobraź sobie taką sytuację, że w jednym momencie moja córka, mój syn, bo też rysują, notabene, i ja zaczęliśmy rysować. Motyla. No, tak to się złożyło właśnie. Jeszcze mam gdzieś, kurczę, no, zdjęcia i nawet filmy z tego. Kurczę, no tak to wyszło, no, <laughs> jakoś.
Słodziutką, a tutaj jest tak.
Był takim moim pierwszym nauczycielem, no nie, jeśli chodzi o rysunek, fotografię, nie wiem, podpatrywanie natury, Jezus, edukację, no kurde, no, wycieczki z nim, no wyprawy na motyle, nie tylko na motyle, na jakieś tam minerały. No, my żeśmy zjeździli, no i tak powiedzmy emocjonalnie, że bardzo, bardzo byłem z nim związany. Znaczy w sumie do tej pory no, jestem, no, wiesz co, no, nie ma go, ale ja go obecność czuję, no nie. Samo to, że rysuję, to ja go wspominam, bo rysowanie to nawet nie jest moja pasja, jakieś tam hobby, tylko to jest, bo ja, inaczej, ja to rozgraniczam w ten sposób, że hobby to można nazywać, powiedzmy, kurczę, jak ktoś okresowo zbiera znaczki czy tam monety, rysowanie to jest częścią mojego życia.